Siemano, z tej strony Rarkowy. Dzisiaj sobie otworzymy tego boksika, ale zanim jest, chciałem wam przypomnieć, że jest konkursik na 100 subów. Tam na dole będzie subik, łapka w górę, więc wbijajcie szybko. Może to ty wygrasz boksa z giftami. A dzisiaj sobie otworzymy boksa z Zeraorą VStar. Jest tu karta Oversize, VStar, VMAX, Zeraora, Zeraora VStar i Zeraora V. Mi się wydaje, że możemy coś fajnego trafić. W tym boksie mamy również dwa boosterki z Lost Origin, jeden z Brilliant Stars i jeden z Astral Radiance. Szybko postaram się to otworzyć, żeby nie przedłużać. Mamy tu kartę. Jaka ładna Zeraora. I cztery boostereczki. Arceus jest najładniejszy oczywiście. <laughs> Według mnie. <clears throat> Karta Jumbo Zeraora. Tu mamy właśnie ja na to mówię zeszyt. Album się mówi, ale ja mówię zeszyt. <laughs> Mamy Exeggutor i Zeraora teraz. I Zeraora w karcie Oversize. I również kodzik. Oczywiście widzowie, kto pierwszy, ten lepszy. Wkurzony ten Zeraora. Ja bym się go bał. Otworzę koszuleczki. Wyjmę. Jeden, dwa, trzy. Mamy trzy koszuleczki na Zeraorę. Pierwszą jest to Zeraora V. O, mamy ostrość. Oczywiście pójdzie do top loaderka, bo czemu by nie. Karta promo zawsze jest super. Nigdy nie zaszkodzi mieć w top loaderku, a top loader wam daje większą pewność, że wam się ta karta nie wygnie. A tak to zawsze może się wygiąć, może wam gdzieś wypaść, się połamać. Drugą kartą chyba to jest ta karta Jumbo, tak jak myślałem, dobrze. Nie Jumbo, co ja mówię, VMAX Zeraora. Oczywiście szybki top loaderek już wlatuje. Pyk. I naszą przedostatnią promo rzeczą w tym boksiku Będzie akrylowy znaczek VStar. I ostatnią rzeczą będzie karta Zeraory VStar. Tak, VStar. Czyli dobrze zapamiętałem. O, tu też odłożyłem sobie koszuleczkę. Wpadajcie też na mojego Instagrama. Jest tam dużo kart. A teraz wleciały bluzy. Mam dwie nowe bluzy i koszulki dwie. Ja, znaczy jedną koszulkę. A, co ja robię? Nie wierzę. Serio, dzisiaj mam taki dzień, że jestem zmulony cały, chce mi się spać. Też po świętach się nie dziwię. Trochę pojadłem, ale my nie o jedzeniu, tylko o Pokemonach. Otworzymy sobie pierwszy <laughs> boosterka z Astral Radiance. Trzymajcie kciuki. A kciuka do góry zawsze możecie dać tam na dole. 4 karty przez 2. Będę się bardzo cieszyć. A subik też tam jest obok, więc nic się na niego klikniecie. Magnemite, Ralts, Hisuian, nie wiem, Sinizel, Misdreavus, Energia, Bronzong, Deut, Yanmega, Bronzong ten sam i Hisuian Arcanine. I otworzymy sobie teraz drugi boostereczek, ale zanim to, już jak wam mówiłem, dzisiaj jest konkursik. No, jak wbijemy 100 subskrypcji, na 100 subskrypcji jest boksik do wygrania z giftami. I mój drogi widzu, jak... Przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery karty przez dwie. Jak chcesz wygrać takiego boksika, to musisz zostawić też łapkę w górę, subika na dole, a my mamy tak: Chimchar, Monchino, Baltoy, Stonjourner, Snorunt, przepraszam, Energia, Dusclops, nie wiem co to jest, Rękawice, Hitmontop jako holo i Garchomp. O, zbieram te karty. Garchomp. Fajna karta. Tu ją dam.
Przedostatni boostereczek z Lost Origin. Czy już otworzyłem tak? Brilliant Stars, Lost Origin. Nie, Brilliant Stars, Astral Radiance i teraz dwa razy Lost Origin. O, tak. Oddish. Rybka. Falinks. Poliwar. Przepraszam. Poliwar. Gligar. Energia. Hariyama. Haunter. Poliwhirl. Hariyama ta sama? I Mimikyu. O, fajny ten art. Chciałem go trafić w karcie holo. Więc cieszę się. I ostatni boosterek. Proszę, daj mi szczęście. Pikachu tu jest, więc może nasz grubasek ten da nam szczęście. Jeżeli widzu, gdybyś chciał zobaczyć jakąś fajną kartę w tym odcineczku, to zejdź tam na dół i zostaw subskrypcję. <clears throat> Mamy tak. Litleo, Gastly, Ducklett, Hisuian Zorua, dwa paluszki, <laughs> Trainer, Bronzong, Trainer, Litwick i Vileplume. Ale fajna, też taka karta holo. I ja będę kończyć ten odcineczek, ale nie zaszkodzi, jak jeszcze dacie subika, łapki w górę i idziemy do góry. Z ostatnich dropów mamy Dragonite'a, wpadajcie, fajny odcineczek. Mewtwo się też trafił, a to jest stary Mewtwo. Dzisiaj chyba idziemy w do teraz jeszcze, nic nie zmienimy. To są trzy karty, które mi się najbardziej podobały. Tu są nasze karty promocyjne, jedno mamy jeszcze oversize tam. Zostawiajcie łapki w górę, subik na dole, pamiętajcie o konkursiku, na razie.